Sprzedam borówkę o dwunastu milimetrów, tak jak widać na filmie. Jest tego około trzysta kilogramów. W pieczarce schłodzone. Po trzy kilogramy, ale na razie nie ważone, można zważyć po trzy cztery, tak jak widać na filmie. Sprzedam również taką borówkę niesortowaną. Tu są tak naprawdę od dziesięciu w górę, dziesięć, dwanaście, czternaście milimetrów. Część jest w takiej pieczarce po trzy kilogramy, a część jest jeszcze w łubiance. Zaraz pokażę. Tak wygląda w łubiance. Są i drobniejsze, i grubsze. To jest wszystko, wszystko rwane, że tak powiem, ostatnie rwanie. Tak, widać, że są i drobniejsze. To jest niesortowane. Tego jest około sześćset do sześciuset pięćdziesięciu kilogramów oraz dwieście do dwieście pięćdziesiąt kilogramów takiej drobniutkiej borówki, pewnie na jakieś mrożenie, przetwórstwo i tak dalej. To jest borówka od dziewięciu milimetrów do dwunastu tak naprawdę.
karol kucharski kropka p l. Zapraszam do moich social mediów.